Witajcie kochani w już kolejnym odcinku z otwierania saszetek z serii 20. Miejmy nadzieję, że nadal nie będzie powtórek. Pierwsza saszetka. Oby nie było powtórek, oby nie było powtórek. No, to nie jest powtórka, ale też nie jest dobra figurka. To jedna z tych figurek, których najbardziej nie chciałam. Czyli ten Power Rangers, powiedzmy. To figurka, której najbardziej chyba nie chciałam, ale trudno, trafił do mojej kolekcji i sobie będzie stać na półce. Znaczy ma fajny ten element broni, ale tak to jest beznadziejny. Tak szczerze. Nawet mu nie będę zakładać broni, bo to za dużo zajmie. Oby figurka numer 2 była lepsza i nie była żadną powtórką. O nie, nie, powtórka, powtórka. Znowu rycerz. No cóż. Dzisiaj bardzo nieudany odcinek. Rycerza to akurat sobie złożę, bo oni się przydadzą w dwóch egzemplarzach nawet. Ale szkoda, że nie wypadła jakaś nowa figurka. To znaczy jedna nowa wypadła, ale taka, której nie chciałam. Więc dzisiaj wyjątkowo pechowy odcinek. Miejmy nadzieję, że kolejne będą choć trochę lepsze. Do zobaczenia, pa!